Cześć! Dzisiaj chciałem Wam pokazać kolejny filmik pokazujący, jak się udało szczepienie jabłonki. To już mi się wydaje jest przynajmniej trzeci filmik, także 2 lata po szczepieniu przynajmniej. I tutaj chyba w poprzednim filmiku zdaje się nie pokazywałem, jak jeszcze była taśma założona. Także ja już ją w zeszłym roku zdjąłem, tą tasiemkę. No i już tak sobie jest na wierzchu cały poprzedni sezon praktycznie, bo ja chyba robiłem jakoś na początku lata. No i teraz widać właśnie, jak wygląda to miejsce, w którym się zabliźniło. No nie wiem, czy to wygląda jakoś wspaniale, pięknie, ale no jest żywa ta gałązka. I ona już się tutaj rozdwoiła. Ma jedną końcówkę tutaj i drugą tutaj. O, i tą tak zawinąłem troszkę, żeby się przesuwała w drugą stronę. I ona się też rozwija, mają w tym roku świeże przyrosty, bardzo ładne. Tutaj od tego miejsca, no nie wiem, to jest 40 cm najmniej. Ładnie sobie rośnie, ale cały czas jeszcze nie było na tej gałązce pąków kwiatowych. No i nie będzie na tej szczepionej gałązce póki co jeszcze owoców. Ale za to ogólnie ta jabłonka jeszcze się trzyma, jeszcze nie umarła. Bardzo jest to zaskakujące. Tu jeszcze raz pokażę, jak ktoś nie widział poprzednich, to tak to wygląda. Tutaj już sama kora została w zasadzie i tylko jedna jakaś taka żyła tutaj wygląda na coś, co jeszcze jakoś ma połączenie z korzeniami. No i tak to tutaj jest. Na tej jabłonce w tym roku, na tej właśnie, o, na tej, co mi odrasta od korzenia, do której szczepię, w tym roku tutaj się pojawiły jakieś jabłuszka. To są już te takie powiedzmy dzikie. To nie jest ta ładna papierówka, tylko to jest gałąź od tego powiedzmy żywego, ładnie rosnącego drzewka. No ale to są jedyne te chyba 3 czy 4 jabłuszka. Ale za to ta papieróweczka no jest oblepiona. Nie wiem, czy to dobrze będzie widać, bo są jeszcze małe, ale jest ich naprawdę sporo. Wszędzie, gdzie się nie spojrzy, to jakieś jabłuszko wisi. O. I one będą sobie ładnie tutaj dorastać. Mam nadzieję, że będą udane w tym roku, bo jest bardzo ładna, ciepła pogoda. Już teraz jest mniej więcej połowa czerwca, zdaje się. Także dużo słonka dostają, trochę mało jest wody, no ale to już jest na tyle stare drzewko, że nawet go tam chyba podlewać nie będę, nie trzeba. No i sobie rośnie. No i tak jak mówię, no niestety jeszcze na tej Przeszczepionej gałązce nie było pąków, także sukcesu nie można ogłosić, ale liczę na to, że za rok już coś się tutaj uda. No i wtedy będzie faktycznie sukces ze szczepienia, no bo co to za szczepienie, jak nie będzie dawało owoców. Bo taki jest tutaj zamysł, żeby właśnie uratować tą umierającą jabłoneczkę, bo ma ładne owoce, papierówki takie duże, smaczne i żeby one sobie właśnie dalej mogły rosnąć, nawet jak tamto główne drzewko już nie da rady. Ja szczerze mówiąc nie sądziłem, że ono tak długo przetrwa. Myślałem, że mam ostatnią szansę i dlatego przeszczepiłem. No i też dlatego, żeby sobie tam poćwiczyć. No ale tak, no nie wiem, może jest jakaś, nie wiem, <laughs> to muszę poczytać, może są jakieś męskie czy żeńskie te gałązki, może jedne mają, drugie nie mają kwiatków. No nie wiem, jak ktoś ma pojęcie na ten temat lepsze ode mnie, to możecie dać znać w komentarzach, jak to się ma, bo no nie wiem, troszkę mnie to martwi, ale no mówię, jeszcze nadzieja jest, także to tyle. Chciałem tylko pokazać, że cały czas, już po kilku sezonach cały czas ta gałązka żyje, trzyma się, także no, przyjęła się na pewno już na stałe. No tylko kwestia, żeby jabłuszka zaczęły się pojawiać. Także no na tyle, dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem.